I ta dobra nowina o Królestwie będzie głoszona na całym świecie, na świadectwo wszystkim narodom, a potem nadejdzie koniec. Witajcie, kochani, witam Was serdecznie na moim kolejnym nagraniu. Dzisiaj sobota, wczesne popołudnie, więc zgodnie ze swoim zwyczajem, który miałem przez całe życie, sobotniej służby, sobotnego głoszenia, także i dzisiaj pozwólcie, że ja troszeczkę opowiem Wam o tym Królestwie Bożym, o którym nakazał nam głosić nasz Pan Jezus Chrystus. No właśnie, słuchajcie, ostatnio w czwartek, kiedy wróciłem po pracy, zrobiłem krótkie nagranie i pozostawiłem Ciebie, drogi mi świadku Jehowy, oraz także inne osoby, które nas słuchają, ale bardziej kieruję te nagrania właśnie do Ciebie, świadku Jehowy, z takim pytaniem, czy czynisz uczniów, czyli czy jesteś uczniem naszego Pana Jezusa i nauczasz ludzi wszystkiego, co On nakazał. Wszystkiego. Zwróciliśmy wtedy uwagę na pewien tylko jeden aspekt z tego słowa wszystkiego, tylko o jedną naukę, jeżeli chodziło o jedną naukę albo o jeden nakaz, o spożywanie wieczerzy. Pozostawię Cię z tym, pozostawiłem Cię z tym. Wierzę, że głęboko analizujesz albo myślisz sobie właśnie teraz, albo masz jakieś przemyślenia dotyczące tego, czy właśnie nauczasz wszystkiego, co nakazał nam nasz Pan Jezus Chrystus. Słuchajcie, rozpocząłem dzisiaj od słynnego wersetu z Ewangelii Mateusza 24:14, gdzie chyba każdy świadek Jehowy zna go na pamięć, tak? Jest to takie poselstwo, które też uważałem, kiedy jeszcze byłem w organizacji Świadków Jehowy, że tylko Świadkowie Jehowy realizują ten nakaz, czyli głoszą po całym świecie dobrą nowinę o Królestwie Bożym, tak? Mało tego, tą Ewangelię Królestwa po całym świecie. No ale słuchajcie, kiedy kontynuując jakby tutaj moje nagrania i ten cały cykl, w których to pokazuję wam, iż w pewnym momencie nasz wspaniały Ojciec w niebie zaczął mi pokazywać wersety troszeczkę z innej strony. Zaczął mi pokazywać może nie o tym, czego się mogę nauczyć o naszym Ojcu, ale to, co dany fragment mówi mi o naszym Panu Jezusie Chrystusie. No i słuchajcie, jest to werset chyba, no nie wiem, znany wszystkim tak naprawdę, jeżeli chodzi o ogłoszenie dobrej nowiny, że będąc w organizacji, tak byłem przeświadczony, że tylko świadkowie Jehowy głoszą dobrą nowinę o Królestwie Bożym na całym świecie, tak? Ponad 235 krajów, wszędzie są znani z tego, że chodzą, pukają od drzwi do drzwi, dzwonią, czy w jakichś innych formach służby kaznodziejskiej, no i realizują ten werset, czyli można powiedzieć, no są uczniami Pana Jezusa. I tutaj <laughs> kolejny raz chciałbym zadać Tobie takie pytanie szczere, do analizy. Nie musisz odpowiadać teraz sobie, ale aby to pytanie Tobie pozostało w sercu, bardzo bym chciał. Czy Ty, świadku Jehowy, jesteś chrześcijaninem? Czy Ty według definicji tego słowa chrześcijanin, Christianos, należysz do Chrystusa, podążasz Jego śladami, mówisz tak jak On, naśladujesz Go i głosisz tą dobrą nowinę o Królestwie? No słuchajcie, gdybyśmy teraz się zamienili i ja bym usiadł po waszej stronie z tamtej strony i bym włączył sobie właśnie jakieś takie nagranie osoby, która zadaje mi takie pytanie, a będąc jeszcze świadkiem Jehowy, słuchajcie, w 100% mówię, no to oczywiste, że jestem chrześcijaninem. No na 100%. W ogóle co to za pytanie zadać świadkowi takie właśnie pytanie, czy jesteś chrześcijaninem? Słuchajcie, całe życie odpowiadałem twierdząco na takie pytanie, albo na takie sformułowanie, albo na taki zarzut, tak, że no przecież wy nie jesteście chrześcijanami. Tak, jesteśmy. I słuchajcie, całe życie, będąc w organizacji, ja byłem przeświadczonym o tym, że ja jestem chrześcijaninem. Czyli należałem do Chrystusa, że byłem Jego uczniem, mówiłem o Nim, opowiadałem o Nim, głosiłem o tym Królestwie. Ale słuchajcie, <laughs> no właśnie, dzielę się z wami oczywiście moimi spostrzeżeniami, moimi dylematami, pewnymi sprawami, które wtedy analizowałem, które wtedy też badałem. Bóg mi zaczął pokazywać swoje słowo w bardzo niesamowity, piękny sposób. I słuchajcie, w którymś momencie, no niestety doszedłem do wniosku, iż ja nie mogłem odpowiedzieć twierdząco na tak sformułowane pytanie. Czy ja, będąc świadkiem Jehowy, jestem chrześcijaninem? Mówię oczywiście o swoim odczuciu, o tym, o czym ja myślałem. Oczywiście powtarzam to po raz kolejny, masz prawo się ze mną nie zgodzić, ja to szanuję. Ale pozwól, że dzisiaj właśnie w to sobotnie popołudnie omówimy sobie temat Królestwa Bożego. Może inaczej, może nie to, że omówimy, bo to jest bardzo rozległy temat, słuchajcie, jest to bardzo, no podejrzewam, że moglibyśmy tutaj kilka dni analizować całe słowo. Natomiast dzisiaj ja chcę zwrócić Wam uwagę na 13 rozdział Ewangelii Mateusza i kilka przypowieści naszego Pana Jezusa Chrystusa, który mówił właśnie o Królestwie Bożym. Natomiast jeżeli chcielibyście naprawdę uzyskać jakąś taką bardziej szczegółową wiedzę, zapraszam Was na takie kanały jak Tajemny Plan, do wysłuchania Fabiana Błaszkiewicza, czy chociażby Zenka Buchańskiego, czy chociażby Szymona Matusiaka z Apollosa, którzy naprawdę tak w taki no, bardziej już szczegółowy sposób, werset po wersecie przechodzą przez temat Królestwa Bożego. Ja dzisiaj też nie odpowiem Tobie na każde pytanie, natomiast podzielę się dzisiaj z Tobą właśnie tymi wersetami, tak jak wspominałem o tym, kiedy jakiś czas temu zacząłem na nowo czytać Pismo Święte, zacząłem zaznaczać wszystkie wersety, które na nowo zaczynałem widzieć właśnie z perspektywy naszego Pana Jezusa Chrystusa. Także tymi wersetami się z Tobą dzielę. No i z drugiej strony jestem ciekawy, czy udało się Tobie już znaleźć jakąś perełkę, jakiś werset, który inaczej przeczytałeś, spojrzałeś, zwróciłeś uwagę nie to, czego ten fragment uczy cię o Jehowie, ale czego ten fragment uczy cię o Panu Jezusie Chrystusie. Zapraszam cię do tego. Zrób sobie taką podróż przez cały Nowy Testament, przez całe Nowe Przymierze. Czy w aplikacji, czy tak jak akurat ja, bo lubię bardzo otwierać Biblię i strona po stronie. Zaznaczaj sobie każdy werset, zapisuj go sobie. To, kim był Pan Jezus, jak się ludzie do Niego odnosili, w jaki sposób, może nie wszystko, ale postaraj się zaznaczać te wersety, które mówią Tobie o tym, że na przykład ludzie przychodzili, oddawali Mu pokłon, to kim byli jego uczniowie, jak się jego uczniowie odzywali do Niego, w jaki sposób On, jakby wiesz, no czego mógłbyś się od Niego akurat nauczyć. Zapraszam Cię do tego, naprawdę, słuchaj, znajdziesz tyle skarbów, że to po prostu będzie piękna podróż. Ale przedtem oczywiście zawsze pomódl się do naszego Ojca w niebie, tak jak powiedział nasz Pan Jezus Chrystus. On w modlitwie wzorcowej nie użył imienia Jehowy. On tam powiedział: nasz Ojcze w niebiosach, Twój Ojcze w niebiosach. I tak rozpoczynaj modlitwę. Tak jakbyś przyszła do swojego Ojca kochanego. Wylej przed Nim serce i rozpocznij właśnie tak: nasz Ojcze, mój Ojcze kochany w niebiosach. Niech będzie uświęcone Twoje imię. Mateusza 24:14 dzisiaj odczytałem, natomiast pod troszeczkę dzisiaj Wam pokażę innym kątem ten werset, bo tutaj czytamy, dzisiaj akurat będę czytał z przekładu UBG, czyli Uwspółcześniona Biblia Gdańska. Ten werset brzmi tak. I ta Ewangelia Królestwa będzie głoszona po całym świecie na świadectwo wszystkim narodom i wtedy przyjdzie koniec. Ewangelia Królestwa. Bardzo ciekawe. Zadałem Tobie jakiś czas temu pytanie, drogi świadku Jehowy. Nawet tak zatytułowałem to nagranie Królestwo Boże, czy dla świadków Jehowy? Ze znakiem zapytania. Pokazałem Tobie moje tutaj jakby przemyślenia, iż tak naprawdę ja całe życie nie chciałem wejść do tego królestwa.
Głosiłem o czymś, o czym tak naprawdę nie było mi bliskie. Głosiłem o Królestwie Bożym, do którego sam nie chciałem wejść. Bo tak wytłumaczył mi niewolnik wierny i roztropny, że ty będziesz tutaj żył na ziemi, w raju, będziesz miał ładny dom, będziesz cieszył się zdrowiem. No znacie te wszystkie ilustracje, prawda? Tutaj na ziemi, pod panowaniem tego królestwa. No i wiecie, słuchajcie, taka szczera analiza i odpowiedzenie sobie na kilka takich pytań pokazało mi, iż ja, będąc świadkiem Jehowy, głosiłem coś, do czego sam nie chciałem wejść. Więc jak to mogło być, wiecie, mówione z serca, prawdziwie? I teraz tak, pukałem do ludzi, opowiadałem im o tym może inaczej, opowiadałem im, co będzie pod panowaniem tego królestwa. Ale sobie nie przypominam takiej służby, żebym ja mówił ludziom, zapraszam panią do tego, aby pani robiła wszystko, aby wejść do tego królestwa. No i słuchajcie, to były takie pytania, to były takie przemyślenia, po prostu wiecie, już mówiłem taki przykład, młot pneumatyczny, który po prostu kruszy mur. No to jak to? Nauczam kogoś, mówię o czymś. No właśnie. Zobaczmy, co na ten temat powiedział nasz Pan, Jezus Chrystus, do swoich uczniów i do swoich naśladowców, czyli do tych, którzy podążają za Nim, którzy są Jego uczniami, którzy, tak jak przeczytaj całe Nowe Przymierze, czego nauczali pierwsi chrześcijanie, pierwsi uczniowie, których później nazwano chrześcijanami. Bo na początku oni po prostu byli nazwani, że to są wyznawcy tej drogi. No, idą, opowiadają o jakiejś drodze, o tej drodze. Wszyscy mówią o tym Chrystusie, tak? O tym Jezusie. Że ten Jeszua to jest ten Hamashiach, że ten Jezus jest tym Chrystusem, który miał przyjść, tym pomazańcem. I ich nazwano chrześcijanami. A z definicji sam sprawdź, co oznacza słowo chrześcijanin. Więc moje jakby takie kolejny raz zadane pytanie świadku Jehowy. Czy ty, będąc świadkiem Ojca, tak? Świadkiem Jehowy, czy ty jesteś uczniem Pana Jezusa?
Czy ty jesteś Jego świadkiem? Według Dziejów Apostolskich 1:8. Tak? Kiedy otrzymacie moc Ducha Świętego, zstąpi na was Duch Święty i będziecie moimi świadkami. To powiedział nasz Pan Jezus Chrystus. Więc zadaję tobie to pytanie kolejny raz. I dzisiaj do tych wszystkich, którzy są naśladowcami naszego Pana Jezusa Chrystusa, którzy utożsamiają się z Nim, głoszą o Nim, głoszą o tym królestwie, do którego chcą wejść. Mało tego, głoszą o tym królu, bo nasz Pan Jezus Chrystus będzie królem tego królestwa, który przyjdzie tutaj na ziemię w widzialny sposób. I teraz zadaj sobie pytanie, drogi świadku Jehowy. Czy ty jesteś uczniem Pana Jezusa? Kiedy nauczasz o czymś, do czego nie chcesz wejść, bo tak tobie wytłumaczył niewolnik wierny i roztropny, że jesteś drugą owcą. Ten werset też przeanalizujemy. Tam nie słowa druga owca, tylko inna owca. Inna to znaczy z narodów, który Pan Jezus też przyprowadza. I będzie jeden pasterz, jedno pastwisko, jedno stado. Złożonych z tych dwóch grup właśnie. Żydów, bo tak jak Pan Jezus powiedział, tak, do swoich uczniów, najpierw idźcie do zagubionych owiec z domu Izraela, a dopiero potem wiemy, kto był pierwszym poganinem. Korneliusz. I ta ogromna łaska tego, że my jako ludzie z narodów, jako etnos, możemy mieć tą nadzieję i wejście do tego królestwa. Ale dzisiaj słuchajcie, Ewangelia Mateusza 25, 34. Ewangelia Mateusza 25, 30, 27, przepraszam, Mateusza, tak 25, tak, o tutaj 25, 34. To jest ten moment, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus tutaj mówi o tym wydarzeniu, iż gdy Syn Człowieczy przybędzie w swojej chwale, to już też wspominałem o tym, kiedy On przybędzie w swojej chwale i wszyscy święci aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na tronie swojej chwały i będą zgromadzone przed Nim wszystkie narody i odłączy jednych od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów i postawi owce po swojej prawicy, kozy po swojej lewicy. I teraz zobaczcie, to jest ten werset. Wtedy król powie do tych, którzy będą po jego prawej stronie, tak, po mojej prawicy. Przyjdźcie, błogosławieni mego Ojca, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata.
Jaka obietnica? Przyjdźcie, błogosławieni mego Ojca, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. No, słuchajcie, nie wiem, może ja to źle czytam, może tylko ja to tak widzę, ale proszę, napiszcie w komentarzach, czy z tego wersetu wynika, iż Pan Jezus tutaj mówi do swoich uczniów, do tych, którzy są pobłogosławieni przez Jego Ojca, iż oni będą pod panowaniem tego królestwa. No bo tutaj czytamy, że mają odziedziczyć królestwo. Pierw mówi w 24:14, że ta dobra nowina o królestwie będzie głoszona. Ja jestem z wami, tak, aż do końca. Pan przychodzi, widzi tych swoich uczniów, którzy głoszą o nim, głoszą o królestwie. Mówi, jesteście błogosławieni, rozdzielam was, stawia po prawicy. I co mówi? Przyjdźcie, odziedziczcie królestwo. Słuchajcie, <clears throat> bardzo ciekawe oddaje to też inny przykład, przykład toruński, gdzie czytamy ten werset tak. Wtedy powie król tym po jego prawej stronie: przyjdźcie, błogosławieni mojego Ojca, tak samo odziedziczcie królestwo przygotowane od założenia świata. I mamy tutaj odziedziczcie z gwiazdką otrzymać w udziale. Otrzymać w udziale. Czyli Pan Jezus tu mówi konkretnie, że ci, którzy do Niego należą, ci, którzy będą głosić dobrą nowinę o królestwie, kiedy On przyjdzie, to jest, słuchajcie, tylko jeden werset. Ja wiem, ich jest mnóstwo. Dzisiaj tylko ten werset właśnie chciałem wam pokazać, jak Bóg mi go pokazał. Nie wiem, może tobie inaczej, może inaczej to zobaczysz, ale ja z tego wersetu czytam, że każdy, kto zostanie postawiony po prawej stronie, po prawicy do tych owiec, tak? No, jesteś owcą, tak? W cudzysłowie, drugą owcą. Więc kiedy Pan przyjdzie, zobaczy ciebie według doktryny Świadków Jehowy, drugą owcę, to On ci powie: odziedzicz królestwo, otrzymaj je, wejdź do niego. Więc zastanów się, Świadku Jehowy. Jeszcze raz.
Bo gdybym zadał ci pytanie, jaką masz nadzieję, w 100% jestem przekonany, że powiesz mi nadzieję ziemską, w raju na ziemi, pod panowaniem królestwa. Ale słuchaj, to nie jest o tym mowa w ogóle. No tak, bo otrze wszelką łzę z oczu ich, śmierci nie będzie, pobudują domy, zamieszkają, tak jak Adam i Ewa. Pewnie tak będzie, ja nie mówię, że tak nie będzie. Ja nie mówię tobie, że nie będzie raju, nie będzie odtworzone tego, co było na początku. No bo tak zawsze mówiłem, że Bóg stworzył, tak, tutaj na ziemi raj, tak, Adam i Ewa żyli na ziemi, taka była doktryna, tak nauczałem. Ale wiesz co, w kolejnym nagraniu, jeszcze dzisiaj je zrobię, pokażę tobie, że wszyscy uczniowie naszego Pana Jezusa Chrystusa, apostołowie, oni nie nauczali o tym, że oni mają nadzieję żyć tutaj na ziemi. Nie wiem, może były jakieś takie osoby, które nie chodziły za naszym Panem Jezusem, ale każdy, każdy uczeń Pana Jezusa, ten, który Go wyznał, ten, który jest Jego świadkiem, który świadczy o naszym Panu, ten, który utożsamia się z tym, co Pan do niego powiedział. 4 Ewangelie czytamy, o czym Pan mówił. Wszyscy apostołowie, wszyscy uczniowie, pierwsze zbory, pierwsze kościoły, pierwsze eklezje. Wszyscy robili to, aby wejść i odziedziczyć królestwo. Odziedziczyć, otrzymać. Dziedzictwo, tak? Nie wiem, spadek, jakkolwiek. I teraz właśnie ja sobie takie zadawałem pytanie, analizując po prostu, wiecie, na Nowy Testament, jakby odsunąć na bok to, co mi tłumaczy niewolnik wierny i roztropny. A logicznie czytając, ja po prostu, słuchajcie, zacząłem odkrywać takie rzeczy, które być może już ty pomału odkrywasz. Iż uczniowie naszego Pana Jezusa Chrystusa, chrześcijanie, mieli robić wszystko, aby wejść do Królestwa. Patrzcie, to jest tylko jeden werset. To jest tylko jeden werset. Zaraz robię pewnie drugą i trzecią część tego nagrania, gdzie pokażę, jakich przykładów używał nasz Pan Jezus. Wszyscy robili wszystko, wytężali swoje siły, podążali za Panem Jezusem, Po to, żeby wejść i odziedziczyć Królestwo Boże. Nie wiem, proszę, znajdź gdzieś w Biblii, napisz mi, że oni głosili o czymś innym, że oni głosili, że oni chcą żyć tutaj w raju, mieć ładny domek, nie wiem, ogródek, lwa, pieska, kotka. Napisz mi, znajdź, proszę, napisz mi na maila. Czy pierwsi uczniowie o kim głosili? I dlatego pytanie, czy jesteś chrześcijaninem, świadku Jehowy? Czy jesteś uczniem Pana Jezusa? Czy jesteś Chrystianos? Czy jesteś tym, który podążał za Panem Jezusa? No gdzie podążał? Za kim podążał? Gdzie podążał? Do kogo podążał? I słuchajcie, to były takie niesamowite odkrycia. A to jest tylko, patrzcie, jeden werset. Mateusza 25, 34. Wtedy król powie do tych będących po jego prawej stronie: przyjdźcie, błogosławieni mego Ojca, i odziedziczcie królestwo. Czyli inaczej, wejdźcie do niego w końcu. Robiliście wszystko, aby do niego wejść, więc odziedziczcie je. Nie będę teraz jakby tutaj wchodził w ten wątek, czym jest to królestwo. Ale proszę, posłuchajcie, inne osoby, które mają takie piękne prowadzenie w nauczaniu, gdzie przechodzą przez temat Królestwa Bożego na podstawie analizy werset po wersecie. Tak jak właśnie chociażby Szymon Matusiak, Fabian Boszkiewicz, Zenon Bukański, albo inne osoby, które, no, Dorian Gorczyca. Zapraszam też na jego kanał, w cudowny sposób Dorian ewangelizuje. Zobaczcie, słuchajcie. Wiecie, jakie miałem też przemyślenia, tak na koniec? Że ja, będąc świadkiem Jehowy, chyba nie byłem chrześcijaninem. Owszem, mówiłem, że jestem, ale jedno pytanie, nadzieja, jaką masz nadzieję? Odpowiada chyba na wszystko. Jaką nadzieję mieli wszyscy uczniowie Pana Jezusa? Wszyscy, słuchajcie. To się też wiąże ze spożywaniem wieczerzy, o czym mówiliśmy. Czyli tak jak mówiłem ostatnio, czy nauczasz wszystkiego, co nam Pan powiedział? I teraz właśnie, drogi świadku Jehowy, skoro idziesz i nauczasz o królestwie, ale z drugiej strony mówisz tym ludziom, że nie, oni nie będą w królestwie, tylko będą tu na ziemi żyli w raju, więc pytanie, czy ty nauczasz o Królestwie Bożym? Czy ty mówisz o tym królestwie? Owszem, mówisz, ale co mówisz ludziom podczas studium książek, podczas studium biblijnego? O jakiej nadziei mówisz? O czym ty mówisz? Wskazujesz na pewną liczbę ostatka? Ile jest ostatka, słuchajcie? Pytaliście się, braci starszych, jaka jest liczba ostatka? Czy jeszcze jest w ogóle? A może go nie ma, a może już dawno umarł. Bo 14, wiecie, pamiętacie nagranie Nowe Światło, nie? Żyli, umarli, pokolenie takie, takie. Ile jest jeszcze z ostatka? Zadaj sobie to pytanie i zadaj innym pytanie to. Ile jest jeszcze z tego ostatka?
Którzy mają nadzieję niebiańską. Bo skoro oni mają nadzieję niebiańską, to jaką ty masz nadzieję? Ziemską. Ale czy to jest nadzieja uczniów Pana Jezusa? Pozostawiam cię z tym i słuchajcie, drugie nagranie lecę o tym, no właśnie, jakie przykłady używał nasz Pan Jezus. Czy On używał przykładów, który mówił o tym, że żebyś dostał się do raju na ziemi, musisz robić to i to? Zapraszam cię serdecznie, już robię drugie nagranie.